Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Fotoplusa. Myślę, że wiele osób zastanawia się, gdzie powstają niektóre materiały na właśnie tym kanale, dlatego rozwiewając wszelkie wątpliwości, na ulicy Studenckiej sześć w Krakowie, studio Foto-Plus. Jeśli kiedykolwiek będziecie się zastanawiać, czy spróbować fotografii studyjnej, czy potrzebowalibyście przestrzeni, w której chcielibyście zaaranżować po prostu własne nagrania, to myślę, że to miejsce spełni Wasze oczekiwania pod względem i sprzętowym, jak i po prostu samej przestrzeni. A takim słowem wstępu, ponieważ zaczęliśmy troszeczkę od miejsca, w którym jesteśmy, ja nazywam się Mateusz i witam Was bardzo serdecznie jeszcze raz. Jestem fotografem i content kreatorem, a dzisiaj przychodzę do Was z recenzją tego oto maleństwa, nowości od Sony. Jest to Sony R X jeden R trzy. Podczas tej recenzji będę chciał w maksymalnie bardzo dokładny sposób przedstawić Wam właśnie ten sprzęt, ponieważ nie da się ukryć, że jest to aparat, który wywołał niemałe zamieszanie. Jak zresztą dowiecie się w tej recenzji, oferuje on bardzo wiele, niemniej jego premiera nie obyła się bez małych kontrowersji związanych z jego ceną i właśnie o tym stosunku ceny do jakości, do tego, co oferuje ten aparat, o tym wszystkim będziemy chcieli tutaj powiedzieć. Więc bez zbędnego przedłużania bardzo serdecznie Was zapraszam do recenzji. Zapaszcie dobrą kawę, weźcie coś dobrego do jedzenia i zapraszam. W tej recenzji chciałem, żebyśmy porozmawiali na temat właśnie tego aparatu. Omówię podczas tego filmu, jak jest on zbudowany, jakie ma funkcjonalności, na co warto zwrócić uwagę, rozważając zakup tego aparatu. Ale w tym miejscu również chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić do sekcji komentarzy, ponieważ nie da się ukryć, że ta premiera, ta nowość od Sony budzi niemałe kontrowersje, jeśli chodzi o stosunek ceny do tego, co ten aparat oferuje. Zaczynając od samego początku. Zacznijmy od tego, co widzimy na zewnątrz, czyli budowy samego aparatu, samego korpusu. Warto zaznaczyć na samym początku, że właśnie ten aparat, czyli Sony R X, jest to aparat, który ma wbudowany na stały obiektyw stałoogniskowy o ogniskowej trzydzieści pięć milimetrów. I teraz wiele osób powie, że jest to bardzo duże ograniczenie. Nie do końca, dlatego że mamy tutaj pewną funkcjonalność, jaką jest crop, yy, zarówno do pięćdziesięciu, jak i do siedemdziesięciu. O tym powiemy sobie w dalszej części recenzji. Niemniej jednak po użytkowaniu tego aparatu przez jakiś czas, to, co jest dużym minusem tego sprzętu, Wchodzimy z grubej rury generalnie, zaczynamy od minusów, niemniej jednak powiem Wam tak, ten aparat oferuje bardzo dużo i przekonacie się o tym w dalszej części. Niemniej jednak trzeba zacząć od tego, co troszeczkę nam przeszkadza i da się to odczuć już po samym chwyceniu tego aparatu, a mianowicie grip. Jest on wręcz płaski. Tutaj możemy go porównać do aparatów marki Lumix, które yy, tutaj konkretnie mówimy o modelu o dziewiątce, gdzie ten grip wręcz jest niewyczuwalny, jest wręcz na płasko. Więc musimy sobie tutaj w Lumixie bezpośrednio dopiąć sobie grip, żeby ten chwyt był pewniejszy. I tutaj mamy podobną sytuację. Niemniej jednak rozumiem tutaj zamysł producenta, jeśli chodzi o kompaktowość tego aparatu. No bo jeśli byśmy dodali tutaj grip, nie da się ukryć, że całość byłaby dużo bardziej toporna, większa, a w tym momencie jednak mamy dużo bardziej kompaktowy sprzęt. Przechodząc dalej, mamy tutaj pokrętło, pokrętła fizyczne. Oczywiście ustawienie konkretnego trybu, film, nagrywanie, tryb manualny i tak dalej. Przyciski funkcyjne, mamy tutaj trzy przyciski funkcyjne, bardzo praktyczne. Jeśli chodzi o bezpośredni minus, tutaj niestety nie mamy odchylanego ekranu. Czy to jest potężna wada tego sprzętu? Niekoniecznie, dlatego że jak sobie powiemy w dalszej części, nie jest to aparat skierowany do profesjonalnego zastosowania. Niemniej jednak skierowany do profesjonalistów, ale o tym powiemy później. Ym, oczywiście mamy tutaj cały interfejs Sony, który bardzo dobrze znamy. I oczywiście, jeśli chodzi bezpośrednio o y, całą budowę jeszcze zewnętrzną, oczywiście mamy tutaj gorącą stopkę. Jeśli chodzi o baterię, tutaj producent mówi, że na jednym ładowaniu jesteśmy w stanie wykonać do trzystu zdjęć. Oczywiście w tym aparacie mamy tylko jeden slot na kartę. Nie da się ukryć, że aparaty, które mają zastosowanie półprofesjonalne, amatorskie, raczej, raczej posiadają jeden slot na kartę, nie dwa. Więc tutaj jeśli myśleliśmy o takim aparacie w kontekście aparatu, który posłuży nam jako backup, który ma dwa sloty na kartę i tak dalej, no niestety tutaj ta opcja absolutnie odpada. Oczywiście mamy uchwyty na to, żeby zamontować smycz i całość jest wykonana bardzo, bardzo mocno solidnie. W miejscu, gdzie byłby normalnie grip, mamy bardziej chropowatą strukturę, dzięki czemu ten chwyt tak bardzo się nie ślizga. Niemniej jednak raczej ja jestem fanem aparatów, które posiadają dużo większy chwyt, żeby on po prostu był pewniejszy nawet przy samym chodzeniu, podróżowaniu, ponieważ w tym miejscu, żeby nie przeciągać tego materiału do samego końca, warto powiedzieć, dla kogo ten aparat jest świetnym wyborem, dla, do kogo on jest tak naprawdę skierowany. Na samym początku powiedziałem o tym, że Nie jest to aparat dla profesjonalistów, ale teraz wytłumaczę, o co chodzi. Jest to aparat, który kosztuje niemało. Musimy tutaj stanąć w prawdzie. Niemniej jednak jest to aparat, który świetnie sprawdzi się na wyjazdach, wakacjach, kiedy chcemy zabrać bardzo kompaktowy sprzęt gdziekolwiek. I tutaj do kogo on jest skierowany? Ja jako użytkownik Sony nie miałem najmniejszego problemu, jeśli chodzi o odpalenie tego sprzętu, połapanie się, o co chodzi. Ale jestem przekonany, że inne osoby, które by chwyciły ten aparat, od razu wiedziałyby, jak jego używać. Dlatego tutaj myślę, że zarówno amatorzy, jak i profesjonaliści, półprofesjonaliści, każda z tych grup naprawdę odnajdzie się w tym sprzęcie. Tyle, że do czego on tak naprawdę nam posłuży? Myślę, że bez dwóch zdań nie możemy go zakwalifikować do grupy aparatów, które charakteryzują się tym, że wykorzystuje się do produkcji. Nie mówię tutaj o profesjonalnych kamerach, tylko generalnie o aparatach z średniej półki, czyli Sony A siedem trzy, także wyższych modelach, dlatego że tam przede wszystkim to, co różni tamten aparat od tego, to dwa sloty na kartę, dużo większe możliwości filmowania. Więc tutaj warto zaznaczyć, że ten aparat absolutnie nie będzie wołem do pracy, jakkolwiek to możemy nazwać, nie będzie sprzętem, który będzie miał bardzo mocno pracować. Raczej chcemy ten traktować ten, chcemy traktować ten aparat jako aparat, który bierzemy gdziekolwiek i w miejsca, gdzie mamy ograniczoną liczbę bagażu, chcemy zebrać coś kompaktowego, ale jednak coś mocniejszego niż to, co mam pod ręką, czyli nasz telefon. Dlatego tutaj po pierwszej części, w której opowiedzieliśmy sobie troszeczkę o tym, jak ten aparat z zewnątrz jest zbudowany, od razu chciałem przejść do tego, do kogo ten aparat jest skierowany. Tylko dlatego, ponieważ cała późniejsza argumentacja, dlaczego ten aparat jest wart naszej uwagi, lub po prostu stwierdzimy, że nie jest on skierowany bezpośrednio do nas, całość tego wszystkiego nie miałaby sensu, dlatego że wszystko sprowadza się do tego, że największą zaletą tego właśnie sprzętu jest jego kompaktowość. I tutaj o niej będzie bardzo dużo, ponieważ sami zresztą widzicie, że jest to aparat bardzo niewielki. I tym króciutkim akcentem chciałbym, żebyśmy przeszli do kolejnej części, jaką są bezpośrednio funkcjonalności tego aparatu. Myślę, że kiedy budowę zewnętrzną tego aparatu mamy już za sobą, warto przejść do tego, co ten aparat ma w samym środku, czyli w samym sercu. Jeśli mówimy o tym konkretnym aparacie, mam tutaj pełnoklatkową matrycę o rozdzielczości sześćdziesiąt jeden megapikseli.
Jest to matryca Exmor R i mamy tutaj procesor Bionz X R. W tym miejscu na pewno wiele osób sobie zada pytanie w ogóle, co to oznacza. I tutaj to, co chcę Wam przede wszystkim przekazać, to realne korzyści wynikające z właśnie zastosowania takich podzespołów. Jeśli mówimy tutaj o konkretnie tym procesorze, tutaj dzięki zastosowaniu właśnie Bionza zdjęcia są dużo czystsze, ostrzejsze, aparat sobie lepiej radzi w cięższych warunkach oświetleniowych. Dodatkowo cały aparat, całe oprogramowanie działa dużo szybciej, sprawniej, mniej ten aparat się zacina. Ja podczas korzystania z niego nie miałem absolutnie żadnego problemu z włączaniem, wyłączaniem, z przełączaniem się między trybami. Wszystko było płynne i bezproblemowe. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj wbudowany stałoogniskowy obiektyw Zeiss Sonnar T ogniskowej trzydzieści pięć milimetrów ze światłem dwa. Więc tutaj ta przysłona jest naprawdę bardzo przyzwoita. Myślę, że słowo przyzwoita troszeczkę, ym, jest zbyt ujmujące. Jest to bardzo dobra przysłona, dlatego że wiemy, że teraz coraz więcej producentów chce iść w stronę aparatów z wymienną optyką, gdzie te obiektywy będą zmiennoogniskowe w przys-, o przysłonie oscylującej w granicach jeden osiem, dwa zero, ponieważ jako fotografowie, filmowcy zależy nam na tym, żeby pracować w trudnych warunkach oświetleniowych, ale przede wszystkim kochamy bokeh, kochamy te rozmycia i właśnie ten aparat bardzo nam w tym pomoże, właśnie dzięki przysłonie dwa. W tym miejscu, y, warto powiedzieć o bardzo dużym game changerze, jeśli chodzi o kwestię korzystania z wbudowanego obiektywu. Tak jak wspomniałem o tym w pierwszej części, mam tutaj obiektyw trzydzieści pięć milimetrów. Jednak dzięki zastosowaniu technologii, y, w tym aparacie możemy dokonać kropu na pięćdziesiąt milimetrów i na siedemdziesiąt, czyli można powiedzieć, że dzięki zastosowaniu jednego obiektywu jesteśmy w stanie imitować dwie dodatkowe ogniskowe. W tym miejscu, mimo że mamy tak naprawdę opowiedziane to, że jest to obiektyw, który jest w stanie imitować dwie dodatkowe ogniskowe, jest to przede wszystkim funkcja Step Crop Shooting, którą właśnie wykorzystano w tym aparacie. Niemniej jednak, jak w przypadku takiego typu zastosowań, musimy pójść na pewien kompromis. Czyli jeśli nasza matryca ma sześćdziesiąt megapikseli, wykonując crop do pięćdziesięciu milimetrów, czyli ogniskowej, którą nazywamy często portretową, wchodzącą w segment portretowych, w tym momencie jakość naszego obrazu spada do dwudziestu dziewięciu megapikseli. Podobna sytuacja ma miejsce, kiedy wykonamy kolejny crop, wtedy liczba pikseli również dzieli się przez pół, czyli mamy tutaj już piętnaście megapikseli. Z punktu widzenia użytkownika który wykonywał zdjęcia właśnie tym sprzętem, mogę powiedzieć, że crop z trzydziestu pięciu na pięćdziesiąt milimetrów nie jest tak bardzo odczuwalny w jakości obrazu. Przy siedemdziesięciu tutaj jakość tego obrazu delikatnie spada i da się to zauważyć. Dlatego tutaj trzeba być świadomym tego, że stosowanie ogniskowej siedemdziesiąt milimetrów jednak wiąże się z pewnego rodzaju ograniczeniami. Dlatego jeśli rekomendowałbym korzystanie z tego właśnie obiektywu, to albo z obiektywu trzydzieści pięć milimetrów, który jest bardzo uniwersalny, możemy nim wykonać piękny portret bez dystorsji, bez ym, zniekształcenia obrazu. Funkcja Step Crop Shooting świetnie sprawdzi się w sytuacjach, kiedy nie jesteśmy w stanie podejść do obiektu. A z racji, że mam tutaj obiektyw stałoogniskowy, to tutaj jedyną formą zbliżenia się do obiektu byłoby fizyczne podejście do niego. Dlatego myślę, że podczas wyjazdów, wakacji, vlogów naprawdę ta funkcja świetnie się sprawdzi, mimo tego spadku liczby megapikseli na matrycy. W tym miejscu, kiedy mamy tak naprawdę omówioną obudowę, ergonomię całego sprzętu, mamy omówiony obiektyw, to warto przejść również do kwestii bardzo istotnych, a mianowicie autofokusa. I tutaj naprawdę jestem absolutnie zachwycony tym, jak ten aparat działa, jeśli chodzi o ostrość. Mamy tutaj zastosowaną technologię sztucznej inteligencji, która ma pomagać w identyfikacji obiektu. I tutaj jak wejdziemy bardzo głęboko w menu, mamy naprawdę całą masę możliwości, funkcjonalności, jeśli chodzi o rejestrowanie twarzy, rejestrowanie owadów, ptaków, motoryzacji. Mamy naprawdę ogromną mnogość obiektów, które mogą być detektowane przez algorytm sztucznej inteligencji, który jest wbudowany właśnie w ten sprzęt. Jeśli mówimy o autofokusie, to warto powiedzieć, że mamy tutaj tak zwany system Fast Hybrid Autofocus, który łączy w sobie przede wszystkim detekcję fazy z detekcją kontrastu, oferując sześćset dziewięćdziesiąt trzy punkty ostrości pokrywające siedemdziesiąt osiem procent kadru. I tutaj w tym miejscu tak naprawdę no, brzmi to bardzo profesjonalnie, bardzo mocno technicznie, niemniej jednak co tak naprawdę y, oznacza to dla użytkownika? Detekcja fazy polega na tym, że działa ona błyskawicznie i pozwala szybko złapać ostrość, szczególnie gdy obiekt się porusza. To jest ta część systemu, która błyskawicznie reaguje i wie, w którą stronę przestawić ostrość. Natomiast detekcja kontrastu polega na tym, że działa ona nieco wolniej, ale tak samo bardzo mocno precyzyjnie, bo dostraja ostrość na podstawie maksymalnego kontrastu w obrazie. I dzięki temu tak naprawdę mamy gwarancję, że ostrość będzie zawsze tam, gdzie celujemy. Czyli połączenie detekcji fazy, detekcji kontrastu pozwala nam świetnie pracować właśnie tym sprzętem.
Więc jeśli zastanawiacie się, czy ten mały sprzęt jest w stanie zaspokoić Wasze oczekiwania pod względem autofokusa, to zdecydowanie odpowiem tak. I tutaj naprawdę nie mam absolutnie żadnego zastrzeżenia, jeśli chodzi o ten, o ten autofokus, ponieważ działa on bardzo precyzyjnie, bardzo szybko. W tym obiektywie niewyczuwalne jest tak zwane oddychanie. Często przy tańszych obiektywach, przy konkretnych obiektywach pojawia się ten problem, że od-, obiektyw oddycha, czyli przy ostrzeniu pojawia się takie pulsowanie obrazu. Tutaj nie wykryłem w ogóle tego problemu, mimo że wykonywałem zdjęcia zarówno w ciemniejszych warunkach oświetleniowych, jak i w pełnym słońcu. Jeśli już powiedzieliśmy sobie o tym, jaką matrycę tutaj mamy, jaki mamy system autofokusa, warto również powiedzieć o bezpośrednich funkcjonalnościach związanych z korzystaniem z tego aparatu w kontekście wyjść, które, z których możemy skorzystać. W tym miejscu mamy tutaj przede wszystkim wejście mikrofonowe, które możemy oczywiście tutaj zamontować na gorącej stopce, wejście U S B C, którym możemy aktualizować oprogramowanie bezpośrednio tego aparatu, no i oczywiście wejście H D M I. W tym miejscu bardzo Wam dziękuję, jeśli dotrwaliście do tego miejsca w recenzji. Dla mnie osobiście korzystanie z tego aparatu było naprawdę absolutną frajdą. Starałem się potraktować, można powiedzieć, zapoznanie się z nim jako czas, kiedy chciałbym zabierać ten aparat naprawdę w każde możliwe miejsce ze sobą. Tak, żeby traktować go jako aparat daily, aparat wyjazdowy, ale przede wszystkim aparat, który chce mi się zabrać ze sobą. Nie da się ukryć, że potężne aparaty, potężny sprzęt często deprecjonuje nas do podjęcia decyzji, czy wziąć go ze sobą, na przykład na wyjazd, wyjście w góry, czy jednak zrezygnować. Podczas całego tego materiału postarałem się Wam przedstawić plusy, minusy tego sprzętu. Zdecydowanie z plusów jest to świetna matryca, świetnie działający autofokus, yy, świetne menu, jeśli chodzi o kwestie dodatkowych funkcjonalności związanych z autofokusem, kiedy możemy śledzić obiekt, samolot, owad, zwierzę, człowieka. Naprawdę jest tutaj bardzo duża mnogość zastosowanych algorytmów sztucznej inteligencji, które mają nam pomóc w wykonywaniu zdjęć, tak żeby każde zdjęcie zawsze było trafione. Ale też nie da się ukryć, że ma ten aparat pewne minusy. Przede wszystkim jest to kwestia chwytu, gdzie niektórym osobom może to naprawdę mocno przeszkadzać, ale także cena. I w tym miejscu chciałbym, żebyśmy się zatrzymali. Oczywiście sekcja komentarzy, tak jak wspomniałem na początku filmu, jest wasza.
aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ten sprzęt jest wart swojej ceny. I w tym miejscu tak naprawdę myślę, że każdy z nas musi sobie zadać to pytanie, dlatego że osoby, które bardzo mocno cenią minimalizm, cenią to, żeby zabrać ze sobą sprzęt fotograficzny, niekoniecznie telefon, ale sprzęt fotograficzny, którym zależy na tym, żeby wykonać naprawdę świetnej jakości zdjęcia w bardzo trudnych warunkach, na szczycie góry, na morzu, gdziekolwiek, to myślę, że ten aparat naprawdę świetnie się sprawdzi i w tym momencie ta cena w pewien sposób może być usprawiedliwiona. Niemniej jednak, jeśli jesteś fotografem, filmowcem, któremu zależy na tym, żeby zakupić sprzęt, który będzie dużo bardziej odpowiadał takim codziennym zastosowaniom w realizacjach pewnych projektów, nagraniach, to tutaj myślę, że ten aparat niekoniecznie będzie świetnym wyborem. Tutaj właśnie wybór pełnoklatkowych aparatów takich jak Sony A siedem Mark trzy, Sony A siedem cztery będzie dużo lepszym wyborem, ewentualnie aparaty tutaj z nieco mniejszą matrycą A sześć tysięcy i tutaj możemy sobie dopisać konkretne modele, które nas by interesowały. Więc krótko mówiąc, ten aparat naprawdę bardzo mocno mnie zaskoczył. Jest to aparat bez dwóch zdań wart rozważenia, jeśli mówimy o aparatach, w których jest zastosowana naprawdę topowa technologia i równocześnie są bardzo niewielkie. Ja jako fotograf, który bardzo często podróżuje, dla mnie największą trudnością jest przede wszystkim dopasowanie sprzętu w taki sposób, żeby on był maksymalnie minimalistyczny. Osobiście jako użytkownik Sony A siedem trzy, jako właśnie aparatu, który biorę ze sobą na wakacje, bardzo często staję przed trudnym wyborem, czy wziąć obiektyw zmiennoogniskowy, stałoogniskowy, jaki sprzęt zabrać ze sobą. W tym miejscu bardzo często myślałem nad zakupem obiektywu właśnie na przykład trzydzieści pięć milimetrów od Sony albo Tamrona dwadzieścia osiem milimetrów ze światłem dwa osiem, które są naprawdę stosunkowo niewielkie. W tym miejscu pojawia się aparat, który jest nie dość, że dużo mniejszy od korpusu A siedem trójki, czy nawet A siedem czwórki, tutaj już jest duża różnica, ale mimo zastosowania obiektywu trzydzieści pięć milimetrów, czyli standardowego, jesteśmy w stanie wykonać świetne portrety dzięki zastosowaniu światła dwa zero. Dlatego na ten aparat trzeba popatrzeć z pewnego rodzaju wyrozumiałością, że dzięki temu, że mamy bardzo niewielki korpus, jesteśmy w stanie go zabrać w wiele miejsc. Cena niestety jest dosyć wysoka, tutaj nie ma co dywagować, niemniej jednak to też zależy od człowieka. Niemniej myślę, że jest to aparat, nad którym warto się pochylić, jeśli zastanawiamy się nad zakupem aparatu, który będzie świetnym wyborem na wyjazdy, wakacje, spacery. Myślę, że jako aparat rodzinny też dobrze by posłużył, ale myślę, że raczej świetnie by się sprawował przede wszystkim w takich warunkach, kiedy mamy ograniczoną przestrzeń na branie sprzętu fotograficznego. I właśnie w tym miejscu pojawia się Sony R X, który naprawdę Potrafi bardzo dużo. Myślę, że tym materiałem troszeczkę mogliście zobaczyć jego możliwości. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Poznaliście co nieco ten sprzęt. Jeśli chcielibyście go przetestować, przyjdźcie na Studencką sześć do salonu Foto-Plus, przetestujcie go, sprawdźcie, czy jest to aparat, który jest dla Was i zostawcie subskrypcję, żeby nie ominęły Was żadne materiały i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!